Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak wejść w tryb pobierania oraz jak z niego wyjść w Redmi Note czternaście Pro plus pięć G. Aby to zrobić, będzie nam potrzebny kabel U S B, e, który oczywiście wykorzystujemy chociażby także do ładowania. Będziemy musieli podłączyć nasz telefon do komputera, ale to jeszcze nie teraz. Najpierw musimy wyłączyć nasz telefon, czyli naciskamy przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia w tym samym czasie, aby uruchomić menu zasilania. Spróbuję złapać fokus. I teraz przesuwamy w górę, aby wyłączyć nasze urządzenie. Następnie musimy przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia. I kiedy zobaczymy logo Xiaomi, puszczamy przycisk boczny i trzymamy wtedy tylko przycisk od podgłośnienia. Także wykonujemy właśnie te kroki. Naciskamy oba przyciski, które wspomniałem. I następnie puszczamy przycisk boczny i trzymamy tylko od podgłośnienia. I za chwilę będziemy w trybie Recovery Mode. Teraz możemy puścić już ten przycisk od podgłośnienia. Nawigujemy tutaj właśnie za pomocą przycisków głośności. I aby wejść w tryb pobierania, musimy wybrać tę ostatnią opcję Connect with M I Assistant. Zatwierdzamy nasz wybór za pomocą przycisku bocznego. Pojawi nam się taki oto obrazek, gdzie będziemy mieć telefon oraz kabel U S B. I właśnie teraz podłączamy nasz telefon do komputera za pomocą kabla U S B. I kiedy już podłączymy, kiedy już podłączymy nasz telefon do komputera, po chwili powinno nam się to także pokazać na naszym telefonie i to już, e, oznacza, że możemy korzystać z trybu Download Mode na naszym urządzeniu. E, oczywiście do pełnego korzystania z tego trybu raczej będzie nam potrzebny dodatkowy program związany z Xiaomi, e, który pozwala nam w pełni korzystać z tego trybu. E, jeżeli chcemy wyjść z tego trybu, możemy oczywiście odłączyć kabel U S B i najpierw musimy przytrzymać przycisk boczny i musimy tak trzymać, dopóki nie zgaśnie nam ekran. Po około siedmiu sekundach ekran powinien nam zgasnąć i powinien nam się uruchomić ponownie telefon. Z tym, że powrócimy do trybu Recovery Mode, więc musimy jeszcze z niego wyjść. I tutaj wybieramy opcję Reboot, czyli jeszcze raz naciskamy przycisk boczny i jeszcze raz zatwierdzamy wybór, wybierając Reboot to System. I w ten sposób możemy wyjść z Download Mode. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.